Mój chupa chups jest taki mały, a ja mam średni rozmiar. No to ja rozumiem, mam największą porcję. Super! Zaczynaj, Mia. No dobrze, chwileczkę. Tylko zdmuchnę opakowanie. Ten lizaczek, choć mały, jest taki słodki. Smakuje mi. No cóż, to już wszystko? Nawet nie miałam czasu się nim podelektować. Teraz ty. Z przyjemnością. Po prostu uwielbiam chupa chupsy. Zwłaszcza te truskawkowe. Ej, dziewczyny, patrzcie, jak potrafię. Fajnie, co? Jakie dobre. O rany, rozgryzłaś całego chupa chupsa. No, a teraz ty możesz spróbować swojego. No nareszcie. Jest taki ogromny, że nawet nie wiem, jak mam go włożyć do ust. Ej, uważaj! Ostrożniej! Przepraszam, ale muszę zjeść mojego lizaka. O tak, jestem zachwycona, dziewczyny. Mam szczęście, ale tak strasznie schodzi się z tym lizaniem. Spróbuję go jakoś rozbić. Kurczę, nie daję rady. Co robić? Dobrze, że mam młotek i okulary ochronne. Mam nadzieję, że to pomoże. Uważajcie! Hej, halo! Co ty robisz? Dlaczego go rozbijasz? Przestań! Żeby było mi go wygodniej jeść. Hurra, jaki słodki. No to jest po prostu super. Możemy dostać kawałek? No pewnie, częstujcie się. Dzięki, jesteś taka miła. Ta butelka coli jest wielkości mojego palca. Co za szczęście! Juhu! No co za ogromna butelka! Ha, spójrzcie na to maleństwo! Co za ubaw! Moja kola może jest najmniejsza, ale spróbuję jej jako pierwsza. Jestem pewna, że będzie pyszna. Miałam rację. Co? Już się skończyło? Ta porcja to była ta jedna kropelka? Kurczę, no dobra, jesteś następna. Hurra! O jacie! Ale pyszny żel! No normalnie nie mogę się oderwać. To najlepszy żel, jaki jadłam w życiu. Jest niesamowity. Uwielbiam żel o smaku Coca-Coli. Co? Żel już się skończył? Ale jak to? Zostało jeszcze troszkę w środku butelki. O rany! Nie mogę wyciągnąć palca! Dziewczyny, pomóżcie mi, utknął! No jasne, daj butelkę! Ciągnij! Mocniej! I jeszcze trochę! I jeszcze mocniej! Ups! Roxy, nie zrobiłaś sobie krzywdy? Wszystko jest w porządku. Teraz Mia.
Z wielką chęcią. Ej, co jest? Jak trudno wycisnąć ten żel. Co robić? Dziewczyny, pomożecie mi? No pewnie. Przechylamy, a ty łapiesz. Otwórz buzię szeroko. Wow, no nie mogę, jakie pyszne. Można oszaleć. Wow, normalnie czad. Chcę jeszcze i jeszcze. Mogłabym jeść ten żel od rana do wieczora. Ale to było dobre, super. Szkoda, że siebie nie widzisz. Jesteś cała brudna. Jaka mała pizza. A ja mam średnią pizzę i jestem z tego bardzo zadowolona. Spójrzcie tylko, co ja mam. Gigantyczna pizza. Widziałyście kiedyś coś podobnego? Ups, ale zaczyna Mia, bo ma najmniejszą. Taka maciupeńka pizza. Szkoda, że nie miałam tym razem szczęścia. Mam nadzieję, że będzie pyszna. No to próbuję. Jest całkiem niezła. Zjem jeszcze kilka kawałeczków. Pyszne. Szkoda, że było jej tak mało. Skończyłam. Teraz ty.
Okay.
No nareszcie. A ja chcę zrobić z mojej pizzy jeden ogromny kawałek. Wystarczy ją pokroić, aby wygodniej było ją jeść. Dobrze, że miałam do tego specjalny nóż. O rany, no to jest to! Ekstra! Wciągnę moją pizzę w kilka sekund. Ale dobra. No palce lizać. Skończyłam. Teraz twoja kolej, Roxy. No w końcu. A moja pizza jest już pokrojona na kawałki, więc mogę ją wziąć i zjeść rękami. Wow, tylko spójrzcie na ten smakowity ser. O rany, jakie to jest pyszne. Po prostu uwielbiam pizzę pepperoni. Jestem gotowa jeść ją całą wieczność. Super! Chcę więcej i więcej. Ojej, gotowe, skończyłam. A to był tylko pierwszy kawałek. A co jeśli zrobię jeden ogromny? No to będzie coś. Ale super, ja to wymyśliłam. Niam, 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 niam. To był genialny pomysł. Jestem zachwycona. No nie sądziłam, że kiedyś będę zmęczona jedzeniem pizzy. Nie martw się, pomożemy ci. Dalej, Roxy, Roxy! Jesteś najlepsza! Naprzód, naprzód! Dzięki, dziewczyny. Dasz radę! Uda ci się! Jeszcze trochę! Dobra robota! Super ci idzie! Jeszcze kawałeczek! I jeszcze jeden! Hurra! Brawo ty! Zrobiłaś to! Dzięki, dziewczyny! Ech, dostałam najmniejszą czekoladkę. A co wy macie?
Cool.
A ja mam średnią, super! No to ja rozumiem. Mam największą czekoladę. Co to za mikrus? No nie miałam szczęścia, ale mogę coś przygotować na mojej mini kuchence. Potrzebuję garnka.
I troszkę mleka. Stawiam garnek na kuchence. Wkładam do niego czekoladę. Biorę mleko i wlewam. A teraz włączam kuchenkę. Chwileczkę czekamy i gotowe. Biorę mój mini kubeczek i wlewam do niego mini chochelką moje kakao. Co za zapach! To jest pyszne. Skończyłam. Teraz ty, Mia. Super! Z przyjemnością zjem swoją czekoladę. Jaka pyszna! To wspaniałe! Co za uczta! Normalnie palce lizać. Niam, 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 uwielbiam czekoladę. Ech, to było dobre. Teraz ty. No nareszcie. Ej, dziewczyny, patrzcie, co umiem. A ja! Tak jest! Połamałam czekoladę na kawałki, żeby zbudować z niej czekoladowy domek. Zobaczcie. To będzie super. Są już ściany. Teraz dach. I czas go zjeść. Jakie dobre. To jest na pewno bardzo smaczne, ja też chcę. Ta czekolada jest taka słodka. Co jest? Proszę, poczęstuj nas. No dobra, trzymajcie, dziewczyny. O, dzięki, Roxy, masz rację, ta czekolada jest po prostu bombowa. Jakie małe ciasteczko. A ja mam średnie, super. O jacie, no. A co to za okruch? Mam najmniejsze ciastko, ale największą porcję mleka. Spróbuję. O nie, upuściłam ciastko. Widziałyście? Kurczę, dam radę się do niego dobrać dopiero, gdy wypiję całe mleko. Aj! Jestem teraz cała mokra. O nie, to nie miało tak być. Oblałam się, ale przynajmniej mam ciasteczko. Zmiękło w mleczku. Teraz smakuje jeszcze lepiej. To było super. Skończyłam. Teraz ty. A ja lubię zaczynać od kremu. Ojej. Jest taki delikatny i taki słodziutki. Mniam, mniam, mniam. A teraz znowu można połączyć ciasteczko i zanurzyć je w mleku. Jestem pewna, że w ten sposób będzie o wiele smaczniejsze. No to próbuję. No i miałam rację. A po zjedzeniu ciastka można popić je mlekiem. Wow! To pyszne połączenie. Teraz ty, Mia. No nareszcie. Tylko obawiam się, że moje ciastko nie zmieści się w tak małej szklance. Co by tu wymyślić? Już wiem. Po prostu wyleję na nie mleko. Właśnie tak. No wyszło całkiem fajnie.
Zobaczmy, jakie jest nadzienie. Roxy je tak chwaliła, że też chce spróbować. No to jest naprawdę pyszne. Niam, niam, niam. A teraz najlepsza część. Czas spróbować ciastko w całości. O wow! Normalnie szaleństwo! Palce lizać! Świetnie! A może będę je gryzła dookoła? Tak jest o wiele szybciej i fajniej. To najbardziej gigantyczne ciastko, jakie jadłam w życiu. Normalnie czad. Takie miękkie i pyszniutkie. Po prostu palce lizać. Jestem zachwycona. Szczęściara z tej Mii. My też chcemy. Sorry dziewczyny, ale już wszystko zjadłam. To było coś. Chcę gofry. Wspaniały wybór, zatwierdzam. To łatwe. Super, zacznę od jajek. Zobaczcie, co ja potrafię. Uważaj, bo je rozbijesz. Właśnie tego chcę, babciu. Teraz cukier. Ale tylko troszeczkę. Rozumiem. Dosłownie szczypta. Brawo. Żartowałem. Im więcej cukru, tym gofry będą smaczniejsze, a to i mąka. Chyba będę kichać. Uff, przeszło mi. Dzięki Bogu. A psik! Ups. Ojej, wnuczku, pobrudziłeś cały stół. To wyszło przez przypadek. Dajcie spokój. W porządku, mamy mąkę, teraz mleko. To nie będzie problem. Aktywuję super prędkość. Jestem szybszy niż jakikolwiek mikser. Niespodzianka! Skittlesy na pewno spodobają się mojej siostrze. Wspaniale! Miski są gotowe, ciasto też. Wszystko, co musimy zrobić, to połączyć je razem. Wytrzymaj jeszcze trochę te gofry, to będzie coś. Super! Tak się cieszę, że mam gofrownicę w kształcie serca. Można do niej wlewać różnokolorowe ciasto i wyjdą tęczowe gofry. Chwilka i mamy to! To jest po prostu bomba! Aby zaskoczyć siostrę, udekoruję je czekoladą i posypką. Och, sam bym je zjadł, gdyby nie challenge. No niby ładne, ale wszystkie zęby zrobią się zielone. Barwniki psują żołądek i smak gofrów, więc ich nie dodam. Wnuczka spróbuje mojego dania i nie będzie mogła się zatrzymać. Sekret babci to syrop klonowy i oczywiście masełko. Te gofry nie mają sobie równych. A co z naturalnymi barwnikami? Cukinia sprawi, że moje gofry będą zarówno pyszne, jak i piękne. Dwa w jednym. I mam wygraną w kieszeni. Jedyne, co muszę zrobić, to dodać kilka niezbędnych składników i mogę wlać ciasto do gofrownicy. Do dzieła. Voila! Szefowa kuchni prezentuje wspaniałe gofry.
Teraz czas na dekorację. Dodam kilka zielonych listków dla efektu. Liście to obrzydliwe. No próbuj, kochanie. Interesujące, ale się postaraliście, normalnie szok. Zacznę od gofrów zrobionych przez babcię. Są pyszne, ale zbyt proste. Wow, co za niezwykła dekoracja. Co to robią liście? Spadać stąd. Same gofry wyglądają całkiem nieźle. Spróbuję. Fu, to jest obrzydliwe. Smakuje jak gąbka.
No.
Nie będę tego jadła. O rany! Te gofry są takie fajne. Są w kształcie serc. Jakie to słodkie! Dzięki, braciszku, są bardzo smaczne. Jestem najedzona. Wygrałeś. Dzięki, hurra! Co tam narysowałaś? Zaraz zobaczysz. Zróbcie mi frytki. Nie ma problemu. Zrobi się. Babciu, zaczęliśmy. Ja nie spałam. Rozumiem. Czy to olej? Super. Gdzie oni go zawsze wlewają? Czemu tak słabo leci? Wygląda na to, że nakrętka jest zepsuta, bez niej jest szybciej. Wszystko w porządku, brawo ja! Chciałem zachować tę torbę mrożonych frytek dla siebie, ale nie będę żałował własnej siostrze. O nie, czekaj! Tam jest za dużo oleju! Skąd te rozpryski? To boli! Przestań chlapać! To nie do zniesienia!
Oh my God.
Kto tak gotuje? Przepraszam, babciu. Trzeba dolewać dużo mniej oleju. Patrz i ucz się. Wystarczy. Teraz można włączać kuchenkę i wrzucać ziemniaki małymi porcjami. Chociaż masz rację, tak jest szybciej. Najważniejsze, żeby olej nie pryskał. Apetyczne i chrupiące ziemniaczki gotowe. Można przełożyć je do miseczki i dodać soczysty ketchup. Co o tym sądzisz, szefowo? Brawo, babciu. Chociaż dekoracje są słabe, w challenge'u trzeba wykazać się wyobraźnią. Podzielę frytki na porcje i wezmę najcieńszy plaster boczku. Troszkę go podsmażę i zawinę w niego ziemniaczki. Voila, tak jest o wiele lepiej. I masz rację co do sosu. Sprawi, że danie będzie o wiele smaczniejsze. A pietruszka doda mu uroku. Genialne. Nie umiem gotować frytek. Co robić? O, już wiem. Moja siostra będzie w szoku. Poczęstuję ją moimi ulubionymi żelkami. Wyglądają zupełnie jak frytki. Smacznego, siostrzyczko! Skoro wszyscy używają sosu, to zrobię to samo. Ale zamiast sosu dodam syropu truskawkowego. Częstuj się! Hurra! Frytki wyglądają cudownie i jak pysznie pachną. Zobaczmy, co zrobiła babcia. Jak fajnie!
Palce lizać. A co to za arcydzieło od szefowej? Nie jem pietruszki, ale sos jest całkiem smaczny.
Mmm, yummy.
Warto to spróbować. Oj, fu, nie lubię bekonu.
Oh.
Ciekawe, co zrobił mój brat. Ojej, to żelki! Ale fajnie, chcę więcej. To niesamowite. Ponownie przyznaję zwycięstwo bratu.
Awesome!
Dzięki, młoda! No tak jest o wiele lepiej. Dziękuję, babciu. Teraz chcę rolki sushi. Przyjąłem. Trafiłaś we właściwe miejsce. O matko, a co to takiego? Nori i ryba są paskudne. Skoro siostra wariuje na widok żelków, znowu ich użyję. Są takie pyszne. Trzeba najpierw wlać bitą śmietanę, a potem położyć żelki i oczywiście dodać misie.
Oh, yes?
Wyszły mi niesamowite słodkie rolki. Odlot! Pozostało tylko polać je super syropem. Zobaczcie, jak gotuje mistrz.
Mmm, yummy.
O, wow!
Oh.
Same żelki nie zaspokoją głodu, zwłaszcza że dziewczynka już je zjadła. Jeśli chce rolki, to będzie miała rolki. Zacznę od ugotowania ryżu. Ryż? Czyli właśnie tego potrzeba do tych rolek. Babcia wie, jak to zrobić. Patrzcie tutaj. Drugim składnikiem jest awokado. Maksimum zdrowych tłuszczów, minimum niezdrowych węglowodanów. Babcia też to potrafi. Ech, ta babcia na pewno nie potrafi pokroić łososia tak cienko jak profesjonaliści. Ryż jest ugotowany. Och, zupełnie zapomniałam o nori. Serie awokado będą nadzieniem, a mata pomoże uformować mi rolki. Cudownie. Wszystko, co muszę zrobić, to położyć rybę na wierzchu. Danie szefowej kuchni gotowe. Ojej. Daleko mi do dania szefowej. Co robić? Mam pomysł. Jeśli chcesz mieć okrągły kształt, to możesz wziąć ogórka. Trzeba wyciąć środek i włożyć tam ser. To będą rolki w stylu babci. Jesteśmy gotowi, kochanie. No dobra, zobaczmy. To nie wygląda jak rolki, ale mimo wszystko spróbuję. Nie smakuje mi. Przykro mi, babciu, nie jadam takich rzeczy. Dziwnie wygląda i mi nie smakuje.
Oh.
A rolki szefowej kuchni wyglądają dokładnie tak, jak je narysowałam. Wow, to jest pyszne!
Mmm, yummy.
A co to? Ojej! Ostre wasabi! Pomocy!
Oh.
O rany, jakie to piękne!
Co za wyżerka! To niesamowite, braciszku. Jesteś najlepszy. Na zdrowie! Na koniec mam ochotę na kawkę. Zrobię ją w mgnieniu oka. W porządku, kochanie. Umowa stoi. Mam tę saszetkę już od dłuższego czasu. W końcu pora, żeby jej użyć i zaparzyć kubek aromatycznej kawy rozpuszczalnej. Wystarczy zalać ją wrzątkiem i dodać mleczko. Zobaczmy. Idealnie. Fuj, jest taka gorzka i gorąca. Założę się, że moja siostra lubi zimną i słodką. Wezmę lód, dodam syrop czekoladowy i ozdobię nim kubek. Super! A teraz użyję gotowej, sprawdzonej kawy od profesjonalistów. Wiem, że na pewno będzie pyszna. Uwielbiam też bitą śmietanę. Jeśli ja ją lubię, to i moja siostra. Tadam! Fajna wieża. Posypię ją ciasteczkami Oreo. Super! No co tam, babciu? Czego ty tam słuchasz, wnuczku? Sama zobacz! Juhu! Przypominam, że jesteśmy w trakcie wyzwania. Co za aromat! Szefowa kuchni używa tylko najlepszych ziaren kawy. Najpierw trzeba je zmielić, a potem zaparzyć. Wszystko musi być precyzyjne, tylko wtedy wyjdzie idealny smak. Dzięki kolbie można kontrolować ilość mleka, a jednocześnie ubijać je od razu. To jest technologia! To proste, babciu, też możesz używać gadżetów, aby osiągnąć taki efekt. Kolejny sekret. Słodka wata cukrowa sprawi, że każda kawa będzie niesamowita. No i jak? Fajnie, próbuj, siostrzyczko. Super, zacznę od kawy babci. Oj, jest okropna, nie dam rady tego pić. Ale jak to? O rany, wata cukrowa. Odlot. To jest mega fajne. Oj, jak wam się podobają moje wąsy? Zapomniałam o kawie. Jej też muszę spróbować. Ale oczywiście nie bez waty cukrowej. Bardzo mi smakuje. A co przygotował mój braciszek? Ojej, to Oreo! Z bitą śmietaną. To jest pyszne.
Mmm, yummy.
Mrożona kawa jest super. Wiedziałem! Hurra! Komu przyznać zwycięstwo? Trudny wybór. Wygrywa szefowa. To najlepsza kawa, jaką kiedykolwiek piłam.